Siemanko, tutaj Krafcikhero, a to jest nowa seria Minecraft Modyfikacje. Dzisiejszą pierwszą modyfikację, jaką chciałbym wam pokazać i zaprezentować bardziej takich dla youtuberów, którzy chcieliby po prostu nagrywać jakieś filmy i mają słaby komputer lub grają po prostu na laptopie. Jest to modyfikacja Optifine 1.5.1, wersja HD na Minecrafta. No może być na Pirata nawet. No i wszystko tutaj będzie działać. On jest do tego, że zwiększa nam po prostu FPS-y w grze, czyli mniej laguje. No i po prostu ten mod, czy ta modyfikacja zmniejsza te lagi nasze i jest lepszy efekt graficzny i możemy sobie włączać na przykład, że się nam woda leje, lawa, te opcje takie różne, tam graficzne. No to tak, może przejdźmy do instalacji tego. Wchodzimy w uruchom i wpisujemy procent app data procent. Tutaj sobie wchodzimy w .minecraft, w bin i tutaj otwieramy Minecraft za pomocą archiwizer WinRAR. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, usuwamy meta-inf, bo będziemy mieć różne błędy i może się nawet Minecraft nie włączyć. To sobie można zgasić. Tutaj sobie teraz włączamy Optifine'a. No i przerzucamy sobie tutaj wszystkie tutaj te rzeczy. Czekajcie, rozciągniemy sobie tutaj. Chwytamy tak, klikamy pierwsze. Zjeżdżamy tutaj na to. I shiftem przytrzymujemy i sobie przerzucamy tutaj. I tutaj dajemy OK. Dobrze, gdy nam się to przerzuci, gasimy sobie już tutaj to i powinno nam wszystko działać. Teraz sobie włączymy naszego Minecrafta. Ja mam Minecrafter Squared, czy Squared, co jest? Tutaj sobie piszę.
Tak, gram na Krafcik Playable. Dlatego, że teraz jest bardzo trudno wgrać, zrobić sobie .minecraft na tej stronie konto. Więc sobie tutaj na tej zrobimy. Omg. Dobra, tutaj jest coś. Nie ten teges, ale dobra. Stworzymy sobie nowy świat. No, ładuj się szybciej. No i jesteśmy tutaj sobie na tym jakimś świecie. Wchodzimy tutaj w opcje. Ustawienia graficzne i tutaj mamy już jakość grafiki dokładna i szybka, gładkie oświetlenie. Tutaj sobie ustawiamy. I tutaj jest, a może tutaj przejdziemy. To jest chyba, nie wiem, co to jest, dobra, mniejsza z tym. Tutaj jest jakaś wielkość. Automatyczną sobie dajemy. Tutaj jest światło, czyli jak ma być jasno czy ciemno. Ja zawsze na jaskrawą daję. Tutaj nic nie ruszamy. Wchodzimy w details. Tutaj ja przeważnie tak sobie zostawiam. Chociaż można sobie powyłączać tutaj różne. To jest już na lepszy komputer. Tutaj jest fast, znaczy fast jest już na lepszy procesor. Nie na laptopa. No w sumie jak ktoś ma dobrego lapka za 2000, za 20 tysięcy, czy tam za 10, to już może to sobie ustawiać. Fancy to jest na jeszcze lepszy, więc jeżeli ktoś by chciał nagrywać, może sobie ustawić na detów, bo wtedy najwięcej jest FPS-ów. Tutaj są animacje, tutaj są wszystko. Animacja wody, Redstone Animation, czy animacja Redstone'a. I tutaj są takie różne, tutaj można sobie włączyć. I tutaj są cząsteczki minimalne. I to są na przykład jak pochodnia jest postawiona, że widać, jaki płomień leci od niej. Texture pack, to chyba każdy wie, tutaj sobie mogę zmienić. No, długo się to zmienia jak zwykle. No i jak widzicie, już jest coś innego. Jest już <clears throat> no, ładniej to wygląda. Ale chyba, a działa, działa. Wszystko jest tutaj po prostu, te piksele są nie na 16 na 16, tylko 30 na 32 na 32. Dobrze. Przejdźmy sobie dalej tutaj. <clears throat> Render distance far. Normal, tiny, short i extreme. Ja przeważnie dajemy tutaj sobie na normal, możemy też normal plus 16 i tam do far, bo tutaj już nam po prostu zmniejszam FPS-y. A i tak widzimy z daleka tutaj. Jeżeli chcemy mieć dużo FPS-ów na naszym filmiku, ustawiamy sobie max FPS-ów. Dobra, animacja chodzenia nie musi być włączona, każdy wie, co to jest, takie coś tam. Jak po prostu dajemy F5, widać, jak on tak troszkę podskakuje. Tutaj nic nie ustawiamy, no w sumie ja nie ustawiam na razie. Tu też zmniejsza potem FPS-y, wszystko. Tutaj można sobie wszystko dać na off, chociaż ja bym sobie zostawił. Tutaj też, co mamy, to jest fancy, najwięcej ciągnie też FPS-u, więc najlepiej mieć na off albo na fast, jeżeli nie ma innej opcji. Tutaj nie wiem, nie zapoznałem się z tym. Tutaj też można sobie włączyć te natural texture, no i gotowe. Co tutaj było jeszcze? Tak. Wiatr. Czy pogoda? Dobra, mniejsza z tym. Tutaj mamy tekstury serwerowe, czyli jeżeli idziemy sobie na jakiś serwer i ktoś ma wgrany texture pack, wtedy możemy mieć swój texture pack, no nie? A jeżeli chcemy mieć serwerowy, po prostu to zostawiamy włączone. Autozapis naszej mapki. No, ja sobie daję zawsze na 20 sekund. No i takie tutaj są jeszcze różne. Tutaj mamy oczywiście reset, jeżeli coś byśmy sobie źle ustawili. O, jeszcze tutaj Smooth FPS, Load Fair, no i takie tutaj różne mamy funkcje. No i po prostu mamy więcej FPS-ów, gdy gramy sobie na takim świecie i filmujemy taki filmik. Mamy mniej lagów i możemy sobie szybko wszystko tutaj robić, a nie tak, że nam się coś tnie i ręka tak wolno chodzi. No i możemy po prostu grać, jak normalnie byśmy nie nagrywali. Lecz nagrywamy. No i jeszcze zależy to te FPS-y. Jeżeli ktoś ma na przykład jakąś starą wersję, na przykład Frapsa, czy tam, no nie wiem, jakąś starą tam, no starą, nie wiem, jak to się tam mówi, stary program do nagrywania, na nowszą wersję Minecrafta, on będzie też nam trochę ścinał. Musi być najnowsza wersja, będzie wtedy jak najwięcej FPS-ów w naszej grze. No więc to chyba będzie na tyle w tej wersji modyfikacji. I napiszcie proszę w komentarzach, co byście chcieli w najnowszym drugim odcinku.
No, tej minecraftowej modyfikacji, czyli minecraftowego sezonu pierwszego. Będę filmował także nowe filmiki Survival Minecraft oraz Minecraft na modach. No i różne takie serwery. Zobaczcie po prostu na mój kanał, na moje playlisty. Polećcie mój kanał, no i jeżeli chcecie oglądać moje filmiki, oczywiście zasubskrybujcie mnie. What? A to co? Jeszcze nie widziałem, dopiero zupdate'owałem Minecrafta na 1.5.1. Nie widziałem tutaj nowych jakichś tych, ale nie wiedziałem, że się tworzą jakieś nowe Endermany. Co to w ogóle jest? Dobra. To będzie już koniec. Do zobaczenia. Krafcikhero, cześć.